Witajcie, moi kochani. Dzisiaj nadszedł czas, kiedy zrobię pierwszy raz czytanie, więc mamy premierę odnośnie Twin Flames, bliźniaczych płomieni. Zanim zacznę to czytanie, to powiem Wam prawdziwą historię, którą usłyszałam od pewnej kobiety, która jest moją klientką. I powiem Wam, jak... I to był dla mnie taki przykład prawdziwej miłości duchowej. A więc zaczynam. Ja bardzo bym prosiła, żebyście wysłuchali tą historię do końca. Nie przesuwajcie od razu na czytanie, bo samo czytanie to będzie tylko dopełnienie tej energii, o której ja teraz powiem. Ta kobieta znała pewnego mężczyznę jeszcze dużo wcześniej. Oni mieli kontakt, ona ma piękną, wspaniałą rodzinę, cudownego męża, to samo również i on. I tak naprawdę ich dusze w momencie, kiedy się spotkały, one się poznały i była już ta więź. Jeszcze nikt nie mówił o wielkiej miłości, o ochach i achach, ale to połączenie ich już było bardzo mocne. Ich rodziny się znały, ich rodziny się super dogadywały. Tak naprawdę to rozpoznanie tej głębokiej miłości duchowej rozpoczęło się w momencie, kiedy ta osoba, ta kobieta zaczęła pracować razem z tym mężczyzną. Czyli on jej zaproponował pracę w biurze, razem z nim, doszkolenie, mówi, po co masz tam gdzieś się męczyć w jakiejś innej pracy, jak możesz pracować u mnie. No i zaczęła się ich praca, spędzali bardzo dużo czasu razem w pracy oczywiście. I ta dziewczyna, ja nazwę ją Ewa, i Ewa powiedziała, wiesz co, Agnieszka, w pewnym momencie zaczęło między nami iskrzyć, ale to nie było takie iskrzenie, wiecie, erotyczne, tylko nagle zaczęły się odzywać różne uczucia, zarówno z jego strony, jak i myśmy to czuli. Mówi, nikt się do tego nie przyznawał, ale myśmy to oboje czuli. Jak bardzo, i to nie było żadne ziemskie zakochanie takie, wiecie, kochani. To była całkiem, jak ona to opowiadała, ona miała łzy w oczach i ona mówiła, ona sobie nie mogła radzić z tymi uczuciami. I to samo odbierała od niego.
I w pewnym momencie oni przeprowadzili rozmowę. I słuchajcie, on kocha swoją żonę, to jest wspaniała kobieta, ona kocha swojego męża i oni rozmawiali ze sobą na ten temat, że absolutnie nie mogą tego zniszczyć, że ta ich miłość jest jedyna w swoim rodzaju, ta ich miłość jest intensywna, ale to jest całkiem inny rodzaj miłości. Więc oboje podjęli decyzję, że nigdy nie pozwolą sobie na więcej, jak właśnie na tą miłość w 5D, czyli na poziomie energetycznym. I powiem Wam, ja jestem pełna podziwu, bo Ewa sama mówiła, że ona w wielu sytuacjach byli sami i naprawdę czuć było ten magnetyzm między nimi. Kto przeżył taką miłość duchową, to wie, o czym mówię. Ale mimo wszystko oni się trzymali tego, że pozostaną wierni swoim ukochanym partnerom. I w ten sposób ta miłość duchowa pozostała czysta, kochani. Bez wyrzutów sumienia, bez krzywdzenia innych. Ta miłość jest. Oni mają oczywiście to szczęście, że się widzą codziennie, albo i nieszczęście, zależy jak kto na to popatrzy, bo możecie sobie też wyobrazić, jak wielką mordęgą jest takie przebywanie z sobą, czucie tej intensywnej miłości duchowej, a z rozsądku po prostu nie można jej przeżywać również i cieleśnie. Tak czy siak, kochani, ja chylę czoła przed właśnie tą dwójką pięknych dusz, kiedy oni zdecydowali, że ta miłość zostanie, ale ona zostanie dokładnie tą duchową miłością. Oni się znakomicie rozumieją, oni się nawzajem bardzo szanują. I tak jak mówię, oboje mają wspaniałe, piękne rodziny. I to jest dla mnie właśnie taka naprawdę piękna duchowa miłość, kiedy ta miłość istnieje, jest intensywna, ale niekoniecznie musi się spełnić związkiem, kochani. I ona mówi, że ich bardzo wiele łączy, że rzeczywiście ona odnosi wrażenie, że oni się rozumieją bez słów, że on myśli to, co ona myśli, że on nawet telepatycznie odbiera jej myśli. Czyli dla mnie to jest dusza, bo dla mnie bliźniaczy płomień to jest dusza, jedna dusza w dwóch ciałach, bo wiemy, że dusza jest multidymensyjonalna I ona może żyć w różnych światach równolegle, jak również w innych ciałach. Dusza jest bezgraniczna, kochani. Także to jest taki przykład dla mnie. Tak jak mówię, to jest naprawdę, jestem pełna podziwu, bo nie sądzę, żeby wiele osób było stać na tak mądrą decyzję. A wiemy doskonale, że gdyby kobieta, czyli na przykład Ewa, miała inne podejście do tematu, no to Ewa zawsze skusi Adama. Dlatego chylę czoła w kierunku właśnie Ewy i chylę czoła w kierunku Adama. A teraz, kochani, jeśli znajdujecie się w takiej relacji, tylko bądźcie szczerzy w stosunku do siebie, czy nie żyjecie w iluzji. Ale jeśli znajdujecie się w takiej relacji, czy poznaliście kogoś, czy jest ktoś w waszym życiu, który dokładnie odpowiada tej drugiej połówce, kiedy wiecie, że twoja dusza jest jego, a jego twoja, to teraz zaczynam to czytanie. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny przekaz dla moich świetlistych dusz w połączeniu bliźniaczych płomieni. Proszę o jasny i czysty przekaz. Jestem też bardzo ciekawa, kochani, kto z Was się zidentyfikuje z tym czytaniem, z tą historią. Jeśli macie ochotę, ja bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze. Dobrze. Na początku sprawdzę, kochanie, w jakiej energii jest Twoje serce w tym połączeniu. W jakiej energii jest Twoje serce w tym połączeniu? Ty uleczyłaś swoje serce z jakiejś niespełnionej miłości wcześniej. Ty uleczyłaś swoje serce, ty odmroziłaś, że tak powiem, dzięki tej osobie na nowo swoje serce. Może twoje serce było rzeczywiście długo zamrożone, po jakimś zranieniu powiedziałaś koniec. W momencie, kiedy pojawił się ten twój bliźniaczy płomień, w tym momencie twoje serce roztajało.
No i wygląda na to, że Twoje serce jest teraz w takim modusie flirtowania. To jest taka lekkość, taki flirt, takie coś miłego, delikatnego. To jest właśnie taka gra tych dwóch płomieni. Możecie sobie to wyobrazić, wiecie, jak postawimy dwie świeczki i one się, te płomienie tak pięknie wypełniają, takie gierki prowadzą. Dokładnie taką energię u Ciebie odbieram. To teraz zobaczmy, w jakiej energii jest serce Twojego bliźniaczego płomienia. Twój bliźniaczy płomień jest w energii serca, które chce dawać. Może właśnie serca, które chce dawać, albo które chce siebie oddać drugiemu człowiekowi. I wygląda na to, że Twój bliźniaczy płomień jest w tej chwili, czy rozwija miłość również do siebie. Okay. To teraz sprawdzimy sobie, w jakiej energii Ty teraz jesteś, jeśli chodzi o Twój bliźniaczy płomień. Pazia kielichów. Paź kielichów mówi o impulsach, które dostajesz z zewnątrz. Czyli możesz otrzymywać, i tutaj słyszę bardzo mocno telepatycznie te impulsy miłości od niego. Siódemka kielichów i trójka pentakli. To wygląda, kochanie, że masz wizję, jeśli chodzi o tą relację, a z trójką pentakli albo chcesz wyjść z jakąś ofertą, z jakąś propozycją w kierunku swojego bliźniaka, bądź też chciałabyś, abyście razem pracowali nad tą relacją. Co nam uniwersum powie do Twojej energii w tym procesie? Jak uniwersum to widzi? Uniwersum mówi tak, Ty to widzisz jako Twoją, jego postrzegasz jako swoją rodzinę duchową. On należy do Twojej rodziny duchowej. To jest ktoś, z kim dzielisz swoją duszę. I ten ktoś będzie towarzyszem Twojej drogi.
To teraz zobaczmy, kochani, w jakiej energii jest Twój bliźniak, jeśli chodzi o Wasz proces. W jakiej energii jest Twój bliźniak, jeśli chodzi o Wasz proces? Król kielichów. Jest pełen uczuć, pełen miłości. Chce tą miłość dawać. Jeszcze ma problemy z wyrażaniem tych uczuć. Królowa mieczy i dziesiątka kielichów. Jeśli chodzi o Ciebie, to on Cię widzi jako mądrą, sprawiedliwą kobietę, która ma wyważone serce i rozum, a z dziesiątką kielichów on pragnie szczęśliwej, spełnionej rodziny z Tobą. Bądź tak Cię widzi, jako dokładnie to spełnienie emocjonalne, spełnienie miłości również jako Twoją rodzinę. I nawet jeśli nie jesteście rodziną, jeśli ten ktoś jest w rodzinie, tak jak podobnie jak w tym przykładzie, który mówiłam wcześniej, to mimo wszystko on czuje, że Ty jesteś jego rodziną, czyli również należysz do tej rodziny. Albo tak jak mówię, jeśli masz z wolną osobą do czynienia, to on chce założyć rodzinę z Tobą. Teraz zobaczmy, co uniwersum powie do tej energii. Ta osoba mówi tak do Ciebie, aczkolwiek jeszcze na razie obserwuje tą całą sytuację. Jeszcze się ukrywa za tym płotem różanym, a płot różany bardzo łatwo jest przewrócić. Róże mówią oczywiście o miłości, więc on się ukrywa jeszcze właśnie za tym płotem tej miłości swojej, obserwuje wszystko. Ja odnoszę wrażenie, że on tak nie do końca wie, jak to wszystko ugryźć, jak do tego podejść. Może rzeczywiście poznaliście się i póki co on się trzyma jeszcze, trzyma dystans do ciebie, komunikujecie się telepatycznie. To jeszcze jest taka spirytualna energia, kochani. Dobra. Teraz zobaczmy, weźmiemy orakel miłości. Co orakel miłości powie do tej właśnie energii między wami?
Już Wam mówię. Bardzo ciekawa energia. Wygląda na to, że tutaj ktoś w tej Waszej relacji jest nie do końca szczery. Tu jeszcze nosicie maski oboje. Oboje nosicie maski. Może zarówno jedno, jak i drugie nie chce się przyznać do tego, co czuje. I tu jest taka energia strachu i odwagi, strachu i odwagi. Dzisiaj mam odwagę, no to może ruszę, a za chwilę wypełniam się lękiem. Nie, to może nie. A tak naprawdę uniwersum mówi, że tutaj warto jest zaufać. Zaufać swojej intuicji, zaufać temu procesowi i przede wszystkim zaufać swojej połówce, swojej duszy. No i jeszcze mamy, kochani, taką ucieczkę i walkę, jeśli chodzi o podjęcie decyzji w tym procesie. Tutaj jeszcze nie do końca jesteście oboje pewni, czy jedno z Was, ale że jesteście bliźniaczymi płomieniami, to jest Wasza energia wspólna. Jest takie uciekanie i walka, uciekanie i walka. Może walka ze sobą, walka ze swoimi myślami. To jest właśnie spowodowane strachem, dlatego też może nie jesteście do końca tacy całkiem otwarci na siebie. Tu jest jeszcze dużo, ja czuję takiej niewypowiedzianych słów, niewypowiedzianych uczuć, które właśnie powodują to zachwianie tej energii i oczywiście problem z podjęciem decyzji. I uniwersum mówi, że powinniście się odważyć na marzenia, na marzenia dzikie i wolne. Póki co może na razie pozostańcie w tej sferze marzeń, ale pozwólcie sobie na te marzenia. I uniwersum mówi, oczekuj cudów. W tej relacji nastanie, wydarzą się cuda.
Wygląda na to, że <laughs> ta wasza relacja doprowadza was naprawdę często do desperacji, do utraty nadziei, co mam robić? Ale tak naprawdę to tutaj chodzi o twoją energię. Głównym motorem w tym waszym procesie jest twoja feminina energia, czyli yin. I to jest twoje taka desperacja, taki właśnie opad emocji, może jakaś rozpacz. To jest dokładnie twoja energia, kochanie. Tak to widzi uniwersum. A twój bliźniak na ten moment znajduje się bardzo w energii ego. Może być arogancki, może być w energii ego, może być bardzo uparty. I to może doprowadzać cię właśnie do tego załamania. Dlaczego on jest tak uparty? Dlaczego on się nie otworzy? Czyli on zabrał tą część twojej duszy, której ty może już nie masz. <laughs> Ale kochani, tutaj będzie nowy początek. Uniwersum mówi, tu się zacznie coś nowego, tu będzie na nowo, karty będą posortowane i zaczniecie coś nowego. Ale żeby to nastąpiło, kochani, to trzeba odstawić całą tą energię złości. Złości na cały świat, może złości na uniwersum. Tutaj trzeba wejść w harmonię, uspokoić duszę. Tu trzeba naprawdę wyczyścić, oczyścić energię. Tu trzeba wejść w tą energię duchową, w tą czystą energię duszy i zacząć od strony duszy komunikować. Nie od poziomu ego, tylko z poziomu duszy. <laughs> Kochani, tutaj naprawdę chodzi o to wasze połączenie seksualne. Tu jest to bardzo ważne dla was. I wygląda na to, że na ten moment wy nie macie tego połączenia seksualnego.
A to wprowadzi Was jeszcze bardziej w energię połączenia. Tu chodzi bardzo mocno o tą seksualną energię. Tak naprawdę, <laughs> kiedy Wasze ciała się złączą, wtedy jesteście naprawdę na dobrej drodze, aby przeżyć ten związek tu na ziemi. Bo często bliźniacze płomienie wchodzą w piękny, harmonijny związek. Oczywiście w każdej relacji na tym świecie, jaka by ona nie była, są wzloty i upadki, ale tutaj, jeśli idziesz w rezonans z tym czytaniem, to uniwersum mówi, macie ogromne szanse na zawarcie małżeństwa, na oficjalne życie tym związkiem tu na ziemi. Ja myślę, że już więcej nie muszę nic wyciągać, jeszcze tylko zobaczę, jaka runa teraz działa w jego energii i w Twojej. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa może leży na Twojej energii? Mamy Kenas. To jest ten ogień, to jest ten płomyczek, to jest obserwowanie. Obserwowanie z każdej strony. Tutaj jest ogień z Twojej strony. A jaka runa pieczętuje jego czytanie? Tu mamy połączoną Otalę. To jest runa łączna. Tu mamy dwa razy Kenas, czyli wierz mi, jego ogień w Twoim kierunku jest również mocny, jak również mamy runę Otala, czyli połączenie. I dokładnie co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela, bo tego człowiek nie rozdzieli. To są dwie dusze, dwa ognie, które się tak połączyły, że ich się już nie rozdzieli. A jaka runa jest dla Was wspólna? Jaka siła? No jaka? Tutaj Bóg siedzi za sterem. Wy jesteście chronieni, wy jesteście dla siebie w centrum świata. Poza wami nie istnieje nic. To jest Bóg, runa Boga Tyra. I to jest miłość boska. I wy jesteście dla siebie w centrum świata. Zarówno osobno, jak i razem. Kochani, to zakończam tą premierę. Jestem bardzo ciekawa, czy czytanie Wam się podobało i czy będziecie chcieli po raz kolejny. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki. Mua.